Witam. Jeszcze raz w tym roku jestem w Łebie, więc jeden przejazd. Startuję tutaj rondo, rąbka turystyczna. Objeżdżam od północy Jezioro Sarbsko, Karbrowo, Żarnowska, takie 40 parę kilometrów, więc niedługo, niedużo. Także jedziemy. Tutaj turystyczna ulica, start, jest całkiem fajna ścieżka. No tutaj przez centrum akurat jest ścieżka rowerowa jakoś, no ale trzeba się po prostu przebić przez to centrum. Tylko obszar Natura 2000 Mierzeja Sarbska. No proszę, taki pierwszy szlabanik. No tam wybrałem w jednym miejscu prawą odnogę i się okazuje, że bardzo fajnie, bo ścieżka jest twardziutka, piękniutka, a ruchu żadnego. Ale tutaj widzę, że R10 też wiedzie, bo był znaczek na drzewie. No tu nawet proszę taki mały pomościk. No i tak wygląda właśnie tutaj ta ścieżka. Można nawet powiedzieć, że to taki trochę singiel. Trochę wielowątkowy. Można pojechać prawą, lewą. Też jest kilka opcji. No tutaj ścieżka w zasadzie przy samej jakby wydmie. Czyli może to nie wydma, ale obrośnięta góra piachu. No tu może być cięższy odcinek, bo takie placki trochę piachu. Proszę, i tutaj w tym miejscu kończymy przygodę z Mierzeją Sarbską. No teraz już taki otwarty trochę teren. Tutaj mamy most na rzece Chełst. Most, mostek. Proszę, jak fajnie układają się chmury. Bardzo ładnie to wygląda. Groźnie trochę, ale ładnie, pięknie. No i dojeżdżam teraz Ulinia. No i tutaj taki powiedzmy pierwszy pozałebski asfalt. Ulinia, wyjeżdżam z Ulinia. Proszę, Sarbsk ma też swoją taką ładną, ozdobną nazwę. Za parkingiem do Sea Parku. Tu w lewo dojazd pożarowy 44. Tu po prawej stronie proszę Jezioro Czarne. Teraz dojazd pożarowy 34. Fajnie blisko jeziorka przejeżdżamy. Dojazd pożarowy 34. Tu taki rozjazd, tutaj dojazd pożarowy 5. Prosto dojazd 34. Tu znowu. Nie znowu. Tu dalej. 34. No ta 34 też naprawdę bardzo fajna. Także do tej pory te dojazdy pożarowe tutaj bardzo fajne.
No tutaj się kończy 34, bo jadę prosto. Nie wiem, czy to jest jakiś dojazd pożarowy. Nie, nie ma numeru, ale jedziemy. No tu mijamy jakieś pastwisko. Ciekawe, bo tutaj są takie tablice informacyjne o różnych takich troszeczkę egzotycznych gatunkach. O, tutaj droga przywiodła do teren górniczy Łebieniec 4, teren prywatny, także tam wiadomo nie jedziemy. Tutaj w lewo. No tutaj za tym zakładem górniczym troszeczkę tam było ciężej, bo taki piaszczysta taka droga. A teraz fajnie skrajnią lasu starego, tutaj jakieś chyba nowe nasadzenia, albo po prostu takie krzaczory. Fajna, twarda, ubita trawostrada. O proszę, i tutaj tory. Dosyć ciekawie, bo tory, a w sumie droga, no tak jak widać, jest to jakaś droga, ale widać pewnie niezbyt często uczęszczana, ale tak mi wywiodło i tak pojedziemy. No zaraz 300 metrów od torów, koniec ogrodzenia od tego, co było po prawej stronie i tu już się wyłania jakaś leśna droga. No myślę, że takie dość naprawdę tutaj znowu trafiłem na bardzo dziewicze tereny. I tu dosłownie <laughs> ta droga zaczyna mocno zarastać, a tu proszę, jest fajnie, bo jest dojazd pożarowy 38, numer na drzewie. No teraz nawierzchnia dojazdu pożarowego. Zrobiła się takie płyty. Teraz szutrostrada. Tu na drodze głównej w prawo. Proszę, wjazd, przecięcie, przepraszam, 214. Kolejny raz 214, dosyć ciekawe, bo tam przed chwilą była, teraz jest drugi raz, albo stare oznakowanie. W każdym razie lekko w lewo, potem idzie w prawo. Na Krakulice. Podróże! No, tu się zanosi na jakieś poszerzanie drogi. Na razie asfalt raczej taki niekoniecznie szosowy, a gravelowy oczywiście. Krakulice. No tu w Krakulice uważnie, bo nie jadę, nie jedziemy z drogą główną. I to dalej prosto. No i droga się zmienia. Koniec asfaltu. Za miejscowością Krakulice. Fajna, równa, troszeczkę może chwilami grząska droga. I proszę, Słowiński Park Narodowy. I jedziemy drogą pożarową 6.
No już jadąc tędy nieraz, zawsze jestem pod wrażeniem tych paproci, tej pięknej zieleni, chociaż tutaj widzę trochę takie niektóre, nie wiem, czy taka susza, czy jakaś choroba, bo są niektóre takie trochę brązowe. No i tutaj do skrzyżowanie, rozjazd. Tutaj wyjeżdżamy z parku. Jedziemy prosto. No i to mamy, proszę bardzo, Żarnowska. Tutaj, o proszę, jest droga 10-13. Tutaj jestem akurat chyba jedno z bliższych miejsc. Jezioro Łebsko. No to już finito. Już tu widać na końcówka jeziora Łebsko. Zaraz Łeba. Bardzo mi się podobało. Nie spodziewałem się, że tak fajnie. Myślałem, że będzie jakoś więcej asfaltu, a to w sumie nie było za dużo. A jak był, to w ogóle nieruchliwy. Odcinek zakładu górniczego przez te tory, no to był taki może troszeczkę trudniejszy. Był przejezdny, nie trzeba było pchać, że to się liczy. No i tyle. Także już Łeba. Tu jeszcze jako ciekawostka, na koniec wyjeżdżamy przy labiryncie Łeba, tu po prawej za tym żywopłotem właśnie labirynt. Także to tyle. Pozdrówki.